Ten człowiek ma już swoje lata, był oficerem, brał udział w drugim konflikcie światowym, a jego życie pełne było doświadczeń niepokojących, ale i wspaniałych, a co ciekawe także i pozaziemskich. Wszystko dotyczy tajemniczych istot, jakie spotkał wiele lat temu, gdy był o wiele młodszy. Dziś ma 84 lata i chciałby, by cały świat poznał prawdę o obcych, którzy ujawnili mu, co zbliża się do Ziemi i kim jest tajemniczy człowiek, który bardzo silnie wpłynie na cały świat. Oto słowa, jakie wygłosić miał były oficer Leonid Głuszko. Jego relacja jest niezwykła. Ja i mój ojciec zostaliśmy zabrani do komisji komandorskiej, ale mój ojciec został usunięty z grupy w związku z zaburzeniami z funkcjonowaniem płuc, którego nabawił się w czasie drugiego konfliktu światowego. Byłem na Kaukazie, broniłem rejonu Stawropola i Ukrainy w latach 1941-1942. Potem konflikt się zakończył w 1945 roku i po nim pracowałem jako oficer w Andizihan i Jambul. Po demobilizacji z oddziałów wróciłem do Republiki Kabardino-Balkary. Pracowałem tam w organizacji Komsomał i rozpocząłem studia na uniwersytecie. Tam poznałem swoją małżonkę i przeprowadziłem się do Nowokubanka w regionie Krasnodar. Tu pracowałem jako dyrektor i nauczyciel w szkole przez 30 lat. Dziś mam prawie 85 lat i dopiero teraz jestem gotowy, by opowiedzieć całemu światu o tym, jak spotkałem pozaziemskie istoty. Kiedyś nie mógłbym wyznać całej prawdy. Byłem szanowanym oficerem, dyrektorem szkoły. Nie mogłem pozwolić sobie wyznać prawdy. Gdy to się stało, hodowałem kozy. Codziennie po południu jeździłem na rowerze, by skosić zioła i zająć się zwierzętami. Wtedy zobaczyłem to coś na niebie. Początkowo myślałem, że może to być księżyc, ale było za wcześnie. To coś się poruszało, leciało coraz szybciej, miało podpory. Ten statek miał kształt kuli. Widziałem trzy osoby. Jedna z nich mnie trzymała i zabrała powoli na statek. Wtedy zobaczyłem pozostałych dwóch. Z jakiegoś powodu nie broniłem się. Nie wiem, po prostu byłem potulny, jakbym nagle stracił wszystkie siły. Uważałem, że skoro moje życie ma zaraz dobiec końca, to niech tak będzie. Te istoty miały jakieś tajemnicze zdolności. Nie wiem, co się ze mną stało. Wtedy zobaczyłem ich bardzo wyraźnie. Byli wzrostu człowieka i miały na sobie ubrania jakby przypominające rybie łuski. Ich twarze były jednak jakieś dziwne, bardzo ciemne, tak ciemne, że ledwo było widać, że mają nos, oczy. Jakby byli poddani jakiejś ogromnej dawce słonecznych promieni. Wtedy w jednej chwili zamknęły się drzwi statku i usłyszałem huk. W jednej chwili poczułem, jak żołądek przewrócił mi się do góry nogami. Poczułem, że statek startuje i unosi się w powietrze. Po chwili jeden z nich powiedział do mnie stanowczym tonem: wy ludzie nam przeszkadzacie i musimy was zniszczyć. Nie chcieliśmy tego.
Potem jeszcze trochę lecieliśmy i w pewnej chwili statek wylądował. Wtedy jeden z nich powiedział do mnie: to wy ludzie zniszczyliście tą planetę. Powiedz o tym innym. Wtedy jeden z nich ponownie mnie złapał i wyrzucił ze statku. Widziałem, jak to coś odlatuje. Ten statek potrafił się płaszczyć. Jakby w jednej chwili zmieniał się z kuli w talerz i na odwrót. To było niesamowite. Nie wiem, jak wróciłem do domu, jak przebiegła moja droga. Byłem w ogromnym szoku po tym wszystkim. Gdy wróciłem do domu, byłem przerażony. Natychmiast się położyłem, nie potrafiłem opowiedzieć o tym wszystkim żonie. Ona myślała, że dzieje się ze mną coś złego, więc wezwała medyków. Nie stwierdzili nic złego, ale ja po tym wszystkim prawie 2 miesiące leżałem w łóżku. Mało wstawałem, byłem osowiały, zmęczony. Dopiero z czasem odzyskałem chęć do życia. Jeśli miałbym opisać ich statek, to był on koloru metalicznego, srebrzystego, a w środku statku znajdowała się powierzchnia sterowa, która była podobna do małego koła. Żeby dostać się na statek, trzeba uruchomić specjalne urządzenie przypominające ruchome schody. Kiedy byłem tam na statku, czułem, że moje życie się skończyło, a jednak dalej nie potrafiłem zapomnieć o moich kozach. W pewnej chwili nawet zapytałem się jednego z tych przybyszów, co będzie z moimi kozami? A on mi odpowiedział, z twoimi kozami nic się nie może stać. Pewnego dnia zapytano małżonki oficera, jak ona poradziła sobie z tym, co przeżył jej mąż. Kobieta wyznała, że kiedy mąż przyszedł do domu, była z nią ich córka. Obie nie wiedziały, co się stało. Widziały, że mężczyzna jest smutny, że dzieje się z nim coś złego. Pytały się go wiele razy, czy coś jest nie tak z jego zdrowiem, ale on nic nie mówił, tylko leżał. Dlatego razem z córką wezwały medyków, ale oni nic nie stwierdzili. Mężowi nic nie dolegało, ale po prostu nie potrafił nawet stać na nogach, a nie było żadnej fizycznej przyczyny tego stanu. Z czasem mąż zaczął mieć problemy z pamięcią, wiele rzeczy zapominał. Niektórzy mówili, że może mieć jakieś problemy psychiczne. Z czasem poczuł się lepiej, wrócił do swojego normalnego funkcjonowania. Co ciekawe, gdy opowiedział prawdę o swoim przypadku zabrania przez obcych, więcej osób z ich okolicy zaczęło mówić, że doświadczyli podobnych zjawisk. Niektóre rzeczy z czasem do niego powróciły, jako wspomnienia, iż istoty pozaziemskie powiedziały mu, że w Rosji pojawi się niedługo jeden z przybyszów z innej planety. Będzie wyglądał jak człowiek, ale nim nie będzie i przejmie władzę nad Rosją i będzie próbował przejąć resztę świata. Nie będzie wahał się, by wywołać konflikty na skalę światową i z czasem doprowadzi do wyniszczenia ludzi. Wtedy planeta człowieka stanie się ich planetą. Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.